Cześć, witajcie, z tej strony Wacha, przed wami kolejny przegląd modów do Skyrima. Tym razem mam dla was dość spory zamek wykonany w daedrycznym stylu. Znajduje się on obok fortecy Północnej Strażnicy. To jest tak mniej więcej obok miasta Samotnia. Mm. I od razu warto powiedzieć, że ten mod ma jakby dwie wersje. Jedna wersja jest razem z postaciami w tym zamku, a druga bez. Ja osobiście polecam grać sobie z postaciami, bo ten zamek jest naprawdę duży i bez postaci no po prostu może się wydawać pusty. A gdy jest z postaciami, no to na przykład tutaj mamy jakichś strażni- strażników, a w środku również zobaczycie, że będą jakieś tam dodatkowe postacie. Aby dostać się do tego zamku, to musimy na początek, na początek go kupić i jego cena wynosi trzydzieści tysięcy. No ale oczywiście kupujemy go sobie, no i po zakupie otrzymujemy po prostu klucz do naszego nowego zamku. Zaraz zobaczycie, jak on tutaj w środku wygląda. No i tak, na początek mamy takie pomieszczenie ze sporą ilością manekinów, tutaj mamy jakieś urny, w których możemy sobie coś schować, no i tutaj na środku również e, mamy swój osobisty tron. E, dobra, e, tu z kolei mamy dość spory basen, a na początek przejdźmy sobie na lewą stronę. Na początek możemy sobie tutaj zauważyć taki, powiedzmy, kącik dla maga i alchemika. E, mamy tutaj sporo roślinek, jakieś tam gabloty. Do tego tutaj mamy oczywiście stoły do alchemii oraz do zaklinania, a także dwie postacie. U jednej e, możemy sobie kupić takie rzeczy magiczne, jakieś książki, e, klejnoty dusz, jakieś szaty dla magów i tak dalej.
Dobrze znów. Rozejrzyj się.
Gdzieś tutaj znajduje się również druga postać, jest to ona.
W porządku. Jak się czujesz? A, czyli wiesz co nieco o alchemii.
I z kolei u niej możemy sobie kupić jakieś miksturki, czy też składniki alchemiczne. Tak to się tutaj mniej więcej wszystko prezentuje.
Mhm.
Przechodząc do kolejnego pomieszczenia, znajdziemy sobie kącik dla kowala. Oczywiście mamy tutaj cały sprzęt, który nam pozwoli stworzyć różnorakie zbroje, bronie czy tak da- i tak dalej. No i oczywiście mamy tutaj kowala, u którego możemy sobie kupić, wiecie, jakąś broń, jakieś sztabki i tak dalej.
Niech bogowie czu najlepszą broń i pancerze. Tak.
Dobra, przejdźmy sobie dalej. Z kolei w tym miejscu możemy sobie trzymać jakieś różnorakie księgi i tutaj również znajdują się postacie.
Tak?
Jedna z nich sprzedaje jakieś ubrania, naszyjniki, tutaj diademy i tak dalej.
Rozejrzyj się. Do następnego razu.
A z kolei u tej postaci
Potrzebujesz. Rozejrzyj się.
możemy sobie zakupić jakieś księgi.
W porządku.
Jak widać, tutaj mamy taką dremorę. Dobra, idźmy dalej. Teraz przejdźmy sobie na tę stronę.
Mm, Aha, tutaj jeszcze ominąłem jedną postać. Tutaj jest taka postać, która e, nic nie sprzedaje, ale nam, może posłużyć nam jako towarzysz. O, tutaj jedna postać nawet e, się kąpie. E, no i tak, tutaj mamy jadalnię. E, z tej strony z kolei mamy kuchnię. Tutaj nam się pieczą różnorakie mięsiwa. Oczywiście jest tutaj również kucharz. Mm, Tutaj mamy postać, o której... E, aha, tutaj to jest Bard. E, a nie.
Tak?
E, Bard jest gdzie indziej.
Rozejrzyj się.
Tutaj jest... E, aha, postać, która nam może sprzedać jakieś tam przedmioty.
W porządku.
Tutaj mamy barek, gdzie możemy skosztować jakieś trunki. A z kolei tutaj chyba mamy barda. Tak, dokładnie.
Potrzebujesz czegoś?
Tutaj mamy bardkę, którą możemy poprosić, żeby nam coś zaśpiewała. E, dobra, jeśli chodzi o to pomieszczenie, to tyle, ale w tym zamku znajdują się jeszcze dwa inne pomieszczenia. E, najpierw przejdźmy sobie do pomieszczenia z tej strony. E, tutaj mamy naprawdę potężny magazyn. Tutaj, no zresztą zaraz zobaczycie. E, jest tutaj cała masa manekinów, gablot, skrzyny i tak dalej. Jeśli macie dużo broni, e, to na pewno ją sobie tutaj tą całą broń zmieścicie. Jak widzicie, naprawdę jest tego tutaj dużo. E, cała masa manekinów, gablot, skrzynek i tak dalej. Ale tutaj mamy e, miejsce na takie bardziej zwykłe rzeczy, a tutaj mamy pomieszczenie na różnorakie artefakty, czy też jakieś unikalne przedmioty. Dobra, no w tym pomieszczeniu to by było na tyle, po prostu taki ogromny magazyn. Teraz przejdźmy sobie jeszcze do sypialni. Tutaj mamy wejście do naszej sypialni. No i w, w tym pomieszczeniu znajdziemy sobie sypialnię dla naszych na przykład towarzyszy, ale również mamy tutaj naszą własną sypialnię. Zaraz zobaczycie, jak to tutaj wszystko wygląda. No i tak, na początek no również mamy jakieś gabloty, manekiny, tutaj również możemy sobie trochę rzeczy dać. Przy okazji tutaj mamy kolejną postać, o której, u której możemy sobie kupić coś do jedzenia, czy też, czy też do jedzenia.
Miłego dnia. To zależy. Chcesz pić, jeść, czy i to, i to? Miłego dnia.
Dobra, przejdźmy sobie najpierw na tą stronę. No i właśnie tutaj mamy taką sypialnię, powiedzmy dla naszych towarzyszy. Jeśli chcemy, to możemy ich sobie tutaj przyprowadzić. Jakaś mapa, tutaj kolejne łóżka. Dobra. Dalej mamy coś w rodzaju łazienki. Tutaj nawet są jakieś ręczniki. No i na koniec przejdźmy jeszcze do naszej sypialni. A nie, tutaj jeszcze, to nie to, nie to pomieszczenie. Tutaj jeszcze mamy e, po prostu sypialnię dla dzieci. Gdy, mm, gdy po prostu adoptujecie dzieci, no to możecie, no macie tutaj pokój dla nich. Oczywiście ta modyfikacja wymaga wszystkich dodatków.
No a właśnie tutaj znajduje się e, nasza osobista sypialnia z takim sporym łóżkiem. E, dobra, e, to by było na tyle. Pokazałem wam wszystko, co znajduje się w tym zamku. Wydaje mi się, że wygląda on naprawdę fajnie i e, jeśli poszukujecie czegoś, e, czegoś dużego, jeśli lubicie takie duże lokacje, e, no to jak najbardziej polecam wam tą, tą modyfikację. Może styl i klimat tego zamku wam się spodoba i po prostu będziecie mieli tutaj e, fajne schronienie. Tak więc to by było na tyle. Jeśli ta modyfikacja wam się podobała, no to zostawcie łapkę w górę i jakiś komentarz. Do usłyszenia. Cześć!